No.
A ostatnio mają taki fajny samochód, nazywa się Biała Szczała, od słowa szczać. Mieliśmy zieloną szczałę, ale nam się <laughs> zeszczała.
To jest dobre.
Bardzo śmieszne.
Bardzo śmieszne.
Bardzo śmieszne.
Bardzo śmieszne.
Śmiała się Fiolka z zespołu Balkan Electric, bo dzisiaj w studiu gościmy zespół Balkan Electric.
Oh yeah!
Oh yeah.
<laughs> Hurra!
<laughs> Welcome. W składzie Fiolka i Sławek.
Tak.
Amen.
<laughs>
I ze mną wywiad, wywiad, bo to się będzie tak nazywało, bo to się wywiad nazywa.
Bo to się wywiad nazywa. Tak,
Będzie
Aha.
wywiad.
prowadziła Aleksandra.
Dzień dobry, to ja.
A to nie jest przesłuchanie?
Nie, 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 nie.
Nie.
<laughs> Powiedzcie, czy śpiewacie również piosenki po polsku, czy tylko po bułgarsku i po angielsku?
Kiedyś śpiewaliśmy jedną, ale miała kiepski tekst, więc ją wyrzuciliśmy.
Co to znaczy kiepski tekst? Możesz zacytować?
Starosta napisał.
To był taki, taki, taki kiepski tekst, to znaczy...
Tak.
A, a mi mówił, że on jest świetny.
A na początku mi się wydawało, że
Kazał ci śpiewać.
No.
świetny, no. To, ale to, to nie, nie.
Nie, nie, to był błąd.
Nie, był kiepski. <laughs> Nie będziemy cytować.
To były wypaczenia starosty.
Mm, zdecydowanie, tak, tak.
<laughs>
Miały być,
Nie, to nie było o kobietach, Wiolka, co ty?
A no tak, przepraszam.
No.
<laughs>
miało być jakieś wideo kręcone yy, do jednej z waszych piosenek.
Już było dawno.
Było?
No, do Hijackers Party zrobiliśmy to w marcu gdzieś tak, albo w kwietniu.
No już gotowy. W lutym.
I to było w telewizji?
Nie.
A dlaczego się nie pokazuje?
Aha, właśnie.
No teraz
No bo nikt nie chce tego pokazywać, ale będą pokazywać. Teraz będą.
Fabiański będzie pokazywał.
Tak, będą wszyscy pokazywać, ponieważ piosenka Hijackers Party się dostała do Opola i w związku z tym na pewno wszyscy to będą pokazywać.
Amen.
Aha, czyli zespół Balkan Electric będzie śpiewał w tym roku na festiwalu polskiej piosenki w Opolu.
Tak, i polecimy Mosfilmem i Jabloneksem, tak jak lubimy najbardziej.
Aha.
Czyli e, Bułgarią i ten, i tak dalej.
Tak. <laughs>
Czy, czy, czy wasze piosenki w Bułgarii znajdują powodzenie?
A co, nie wiesz? Już tak nie opowiadaj, kurde. Każe nam się krygować. Jasne!
I w pobliskiej Rumunii zapewne też.
Tak?
Nie, tam nie, ale Jemi Podaj było na pierwszym miejscu w Bułgarii.
Nie. No, gratulacje.
Pierwsze miejsce, ale to my, my poznaliśmy tego kolesia, który to wszystko nakręcił. Taki cienki bolek.
Polak oczywiście.
Cienki Bolek!
Nie, nie.
Aj, dlaczego cienki Bolek?
Bułgar,
Nie podobał ci się?
Bułgar, nie, nie w ogóle, jakiś taki chudy.
Bułgar z listy przebojów programu trzeciego.
No, no, taki bułgarski niedźwiedź, no.
Znam, znam, tak.
Taki Bolek.
Bułgarski niedźwiedź.
Z tym bułgarskim to jest autentyk oczywiście.
No.
Yy, u was znajomość bułgarskiego jest
Od kolebki.
Nienaganna.
perfekt.
<laughs>
<laughs> Skąd to zainteresowanie Bułgarią? To znaczy...
O, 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 od kolebki.
Oho. Od kolebki, no tak.
<laughs>
Oczywiście abstrahując od wina bułgarskiego.
Dzieckiem w kolebce, kto łeb urwał <laughs> Wiolce.
<laughs> Nie, tatuś jest Bułgarem mój.
Aha.
Ja tam mieszkałam trzynaście lat.
Od urodzenia?
Znaczy to było tak, że jak miałam osiem miesięcy, to się urodziłam. Nie, nie. <laughs>
To się urodziłam.
To się urodziła, a później wy...
Nie!
A, wcze...
Jak miałam dziewięć miesięcy, to się urodziłam.
a przedtem to wyjechała, później poznała Waglewskiego, ale zanim go poznała, to jej matka poznała Dydę z Blitzkriegu.
Głupi jesteś! Nieprawda! Odwrotnie! Najpierw poznałam Waglewskiego! Cicho bądź!
Ale Dyda ci za to różyczkę dzisiaj przyniósł.
No przecież twoja matka powiedziała...
Widzisz, jaki dżentelmen.
Więc jak ta historia się w końcu wyjaśniła?
Co, Aleksandra? Dyda, nie Aleksandra.
No więc y, mieszkałam tam, ale to jeszcze zanim poznałam Waglewskiego, a urodziłam się, prawda, w Polsce, a potem pojechałam do Bułgarii, potem wróciłam do Polski, potem znowu pojechałam do Bułgarii, potem wróciłam do Polski.
Masz bardzo ciekawy akcent.
O.
Yy...
O.
<laughs> Aleksandra byłaś zainteresowana kreacjami Fiolki.
A, tak, oczywiście, twoje kreacje były odjechane. <laughs> Nie, kreacje były bardzo
Tak.
Skąd te kreacje?
ładne. Skąd kreacje?
Z Łodzi.
Zainspirowała mnie ta statuetka, na, która jest, prawda, na czołówce wytwórni filmów Mosfilm. I dlatego bardzo mi się to spodobało i postanowiłam sobie taką uszyć.
Nie mamy jeszcze dodatków w postaci młota i kowadła, ale nie...
Sierpa i <laughs> Nie, nie kowadła.
Ale moglibyście mieć okrągłe koło i ty wyskakująca z niego jako ten lew.
Nie, to musiałoby być jeszcze podpalone.
O, no
<laughs>
I w środku powinna być bibułka,
podpalone, no oczywiście.
Tak.
którą byś przerywała.
Tak.
Albo byś się w nią wgryzała.
Pytanie bardzo, bardzo poważne. Kiedy płyta?
Oho.
Jak starosta nagra.
Znowu!
<laughs>
Nie, nie będzie płyty, nie. My wydamy...
Nie będzie płyty?
Nie, nie będzie płyty. Nie wiem, co będzie. Może być jeszcze większa inflacja, albo na przykład może być zamach stanu.
Aha.
Albo co może jeszcze być?
Yy.
No właśnie, na przykład.
Na przykład.
No, zespół Balkan Electric jest oceniany nie tylko w kategoriach artystycznych. Chodzi mi o tą całą sferę działalności waszej w klubie Lambda.
Gospodarczej.
Gospodar. Lambda? Ja tam nie, nie, nie działam.
Tak.
Ona...
Jest,
Lambada, pomyliło ci
<laughs>
Lambada.
jesteś,
Lambada.
się.
Lambada. Ja w
Lambada.
jesteś tam podobno barmanką, słyszałem.
lambadzie proszę. Lam...
Zobacz, oni to wszystko wiedzą.
Byłam. No. Ale
Cholera, mają
Wywiad działa.
stowarzyszeniu...
donosicieli.
Wiesz, ja, ja osobiście uwielbiam przystojnych chłopców.
Podobnie jak ja.
Tak.
I ja również.
Mhm.
No to zgadzamy się wszyscy.
Ja nie będę się wypowiadał.
Tak.
Jak ty masz na imię?
Andrzej.
Wyjdź.
Świetne.
Tak, ten temat zakończymy.
Andrzeju, ja teraz poprowadzę wywiad.
Momencik, bo ja mam dwie prośby jeszcze, zanim ci oddam głos, kochanie. Jedno pytanie mam do Sławka, a drugą prośbę mam do Wiolki. Pytanie do Sławka.
Jeszcze jedno pytanie mamy.
Mamy dużo pytań. Pytanie do Sławka. Twoja ulubiona piosenka o miłości.
Hmm, o miłości? To może zapytaj się o coś Wiolki, ja sobie pomyślę.
Dobrze, więc pytanie do Wiolki.
Nie z głowy.
Właściwie prośba. Chciałbym, żebyś a cappella zaśpiewała
Moją ulubioną piosenką miłości?
Może być.
Dobrze. Miłość ci wszystko przebaczy!
Nie, ale wolałbym, wolałbym coś jeszcze.
Ale dalej, dalej, dalej.
Smutek przemieni ci w płacz.
A, a czy można coś z repertuaru
Śmiech!
Nie, no to właśnie,
zespołu Balkan
A to jest jeszcze...
to był, to był ten dowcip,
Electric?
Jaki dowcip!
no.
Czy można coś z repertuaru Balkan Electric?
Yy, tak. To będzie piosenka pod tytułem... Tak. Bo we mnie jest seks. Tarararara, bo we mnie jest seks.
Wiolka, to nie jest telewizja.
No dobra.
Całe szczęście.
O Jezu. No może starosta zaśpiewa. Tak, tak.
A i twój piękny akcent, Hijackers Park.
Tak, tak, tak.
Hi, Jokers Party.
Oh yeah.
Oh yeah.
A to jeszcze możemy ze szwedzkim akcentem powiedzieć, tak?
No. A to ja może powiem twój tekst. Chasing money, money more. <laughs> A, a not for off, money more.
To po szwedzku teraz.
<laughs> Nie, to miał być angielski. Nic nie zrobiłem, kurde, nic w ogóle się ze mnie śmieją.
Albo ty jeśli nie chcesz śpiewać, to może powiedz kawałek po bułgarsku tego tekstu. Jak to leci?
Nie chce mi się.
No proszę.
Jak co miesiąc.
Uuu. Uh.
Nie chcę, nie, ja już ola.
Widzisz, nie zmuszaj jej, ona się robi obrzydliwa.
No to ty w takim, ty w takim razie miałeś czas na zastanowienie się.
Nie, nie miałem, bo musiałem bez przerwy coś tutaj gadać, jakieś głupoty. O, a musi być o miłości?
Yy...
Tak, koniecznie.
To koniecznie o miłości, o miłości. Ale i takiej nie będziesz miał.
Miłość to życie, miłość to wilków wycie.
Aha.
To Maanam był.
Bardzo ładnie.
<laughs> Tak.
Słuchaj, wyłącz magnetofon, to ja się zastanowię.
Nie, nie, zastanawiam się. Aleksandru, zadaj pytanie, Sławek będzie się dalej zastanawiał.
Wiesz, co mi się skojarzyło, jak wtedy słuchałam tego wywiadu w Muzyce Nocą, że wymienialiście, jakie zespoły wystąpiły na tym, prze... co to było, Rok dla Rumunii? Coś takiego. I powiedziałaś Closterkeller i mi się to bardzo spodobało, bo często zdarza się, że jak jesteś ty i jest Ania, to jedna drugiej nienawidzi, żrą się i jedna drugiej w życiu.
Mhm. To Ania mnie nienawidzi?
Nie, nie, ja nie, ja mówię, że zdarza się.
Och, jak mi to miło usłyszeć.
Nie, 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 absolutnie, ja nie wiem. Nie, nie, nie zrozumiałaś.
Wreszcie Wiolka wie, dlaczego ona nienawidzi Anki.
Głupoty opowiadasz. <laughs> Nie, ja nie wiem, absolutnie. Mówię o tym, że jeżeli na przykład jesteście wy dwie z Warszawy, tak dużo tam nie ma takich solistek w kapelach, które są znane.
Mhm. Jak to nie ma?
No ale nie, które są znane, jakieś podwórkowe. A wy się znacie.
Aha. Tak.
Aha, tak, moje bransoletki. A wy się znacie. To bardzo ładnie to było z twojej strony, że ty powiedziałaś, że był Closterkeller, a nie na przykład ym, nie wiadomo co.
Klosterkeller.
<laughs>
Tak, no widzisz, ja jednak, mimo że wcale takiego wrażenia nie robi, ale ja jestem bardzo dobrze wychowaną osobą.
Ale nie przeszkadza ci to, że na przykład gdzieś jedziesz na koncert i mówisz, że z Warszawy i wtedy się ludzie pytają, a jak tam Ania?
Ho, ho, ho.
Ja im odpowiadam wtedy.
Nie, to było głupie, przepraszam. To się wytnie.
To się
Tak.
No, że, że ona jak zwykle, prawda...
wytnie, to się wytnie.
No, no, no.
No, i tak dalej.
No.
Czyli nie ma między wami żadnych tam nieporozumień, czy jakiejś zazdrości.
Nie, skąd tylko jak się widzą, to się za włosy targają.
<laughs>
Ale tak w ogóle to się bardzo lubią, słowo daję.
Bardzo, bardzo się lubimy, tak.
Aha.
Bardzo.
Ty.
<laughs>
Y
Ja ci nie powiem o żadnej piosence o miłości. Ja w ogóle nie lubię piosenek o miłości.
On to lubi takie, wiesz.
Ja się lubię kochać, a nie śpiewać o miłości. To takie bez sensu.
On śpiewa o czym innym, tak.
No.
No.
to znaczy o czym śpiewa?
<laughs>
O jakichś takich, prawda...
O czym? <laughs>
<laughs>
W ogóle o czym my śpiewamy?
O tym, że lubi nosić krawat, że, prawda,
Właśnie.
Mhm.
by najchętniej jakąś bombkę gdzieś podrzucił, prawda, że w ogóle też, prawda, bo
Chce Wojtka na prezydenta?
Mm.
on tak łączy seks z polityką, tak jak Ciechowski.
<laughs> Tylko trochę lepiej.
<laughs> Tak.
<laughs> No może nie.
Zwłaszcza ten seks.
No, tak.
A to zdecydowanie.
Ale wtedy w radio powiedziałaś w Muzyce Nocą, że ta piosenka wam nie wyszła, gdzie połączyliście seks z muzyką. No to jak? Albo coś nie tak z tym waszym
No bo nie wyszła, nie doszła na
A o
seksem.
pierwszy.
Nie wyszła, bo nie
której, o której piosence mowa?
Wojtek for President.
chcieli jej puszczać w radiu.
Aha. No
Aha,
Bo się wszyscy
tak.
myślałam, że coś z tym
Bo się
bali.
seksem nie w porządku.
wstydzili, no.
Nie, to zrozumiałem.
Nie, z seksem wszystko okej, to znaczy, no tak prawie.
Wszystko okej?
No.
A co?
Ostatnio jakoś mało jest tych przystojnych facetów w Warszawie, niewielka.
No, no.
<laughs> Że co, nie ma brzydkich facetów, tylko jest za mało alkoholu, tak? Nie znam, to... A nie, już mam dosyć alkoholu, teraz wolałbym paru jakichś przystojnych.
Mhm.
Naprawdę.
On mi powiedział, że jakbym miała duże wąsy, to, <laughs> to by się ze mną ożenił.
Nie mów dalej. <laughs>
<laughs> Ale ponieważ nie mam długich wąsów, to
Andrzej ma wąsy, już zapuszcza.
on lubi, jak, jak ma wąsy.
No.
Jak ma, jak nie ma, to, to nie.
No chyba, że w szczególnych wypadkach. Wtedy trzeba dużo alkoholu.
No.
<laughs>
No.
To nie zaśpiewacie nam nic a cappella.
Nie.
A, a my mieliśmy taki jeden numer, można zaśpiewać.
Który?
Zaśpiewajcie.
Zadade se stojanele, zadade se stojanele, tam nami magla goliama, tam nami magla goliama, zadade se stojanle, tam nami magla goliama.
Z jakim on, on to akcentem śpiewa?
I teraz ty?
Nie, nie.
Ne mi biła, ne mi biła, stojanle, stojanle.
O, starosta za mnie śpiewa. O, dawaj, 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 dawaj.
Ne mi biła, tam mi biła, klaw, kulemne, kulemne, ne mi biła, ne mi biła, stojanle, mi biła.
Chryst.
Mm, no i tak dalej.
No, ślicznie. O, starosta zaśpiewał.
A brawa?
Brawa!
Brawa dla starosty.
Dobra, to wybierzcie alkohol, ja biorę tych, biorę tych przystojnych mężczyzn.
Tak? To
Tak.
To, to byś musiała ze
mnie też.
Ale ty masz
starostą
To mnie też.
wąs?
podyskutować na ten temat.
<laughs>
<laughs>
To jedno nie wyklucza drugiego, a wręcz odwrotnie.
Mhm. No tak.
Co ja pieprzę?
Mhm.
Dobrze, dziękuję wam bardzo za wizytę.
Drobiazg.
Aleksandro, masz jeszcze jakieś pytania?
<laughs>
Nie, ja już nie.
Nie, nie, nie mamy więcej pytań. Dziękuję wam bardzo.
Świetnie.
No.
Zawitacie jeszcze kiedyś do Łodzi, do Olimpu? Jak właśnie, jak ten koncert wam się podobał z waszej strony?
I...
Jak to
Nam się
My się,
odebraliście?
podoba.
nam się bardzo podobał. Publiczności średnio.
E, to, to jest...
Ale to, to drobiazg.
To, to jak to mówią, to jest ich... It's not my cup of tea. Jak
E,
O, proszę,
mawiają Anglicy.
e,
O,
proszę.
ja.
oh, oh, jak mawiają Anglicy.
E.
Tak.
Dobrze, dziękuję wam bardzo. To był zespół Balkan Electric. A na koniec poprosimy bardzo ładną piosenkę pod tytułem Hijackers Party.
Ho, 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 ho.
Ciach.
There's a hijacker's party on an airplane feathers, waiting for a sun, waiting for a good weather. There's a hijacker's party in an engine's dream. They want to recover, don't wanna scream anymore. They want to meet each other, they want to make friends, to lead a decent life, it's something they can. Just give them a try, give them a chance. You could be at a hijacker's party and dance on the airplane feathers in an engine's dream. You could be at a party you had never seen. We want to meet each other, we want to make friends, to lead a decent life, it's something we can. Just give us a try, give us a chance. You could be at a hijacker's party and dance on the airplane feathers in an engine's dream. You could be at a party you had never seen.
Malina.